W czwartek o godzinie ósmej rano robotnicy przerwali pracę i wyruszyli pochodem w kierunku siedziby władz partyjnych, niosąc flagi narodowe i transparenty wyrażające żądanie poprawy bytu. Pochód robotników posuwał się przez ulicę, zachowując zupełny porządek. Uczestnicy pochodu szli po szesnastu w szeregach, wznosząc chóralne okrzyki. Ruch uliczny został wstrzymany. Stanęły autobusy i tramwaje. Obsługi sklepów przerwały pracę. Wznoszono okrzyki: to jest nasza rewolucja. Żądamy chleba. W pierwszej fazie manifestacji brało udział co najmniej piętnaście tysięcy robotników. Później miasto robiło wrażenie, jak gdyby cała ludność przyłączyła się do demonstrantów.
Nadaliśmy relację na temat przebiegu krwawych zajść w Poznaniu. Mówi Radio Wolna Europa, Głos Wolnej Polski.